Wiemy, po co mamy wyjść, gramy u siebie, dodatkowo i przeciwnik atrakcyjny, bo zawsze te mecze były dramatyczne i my liczymy, że z happy endem ten mecz się zakończy dla nas.
Czy ma pytania? Gdzie, panie trenerze, te problemy przede wszystkim kadrowe?
W każdej formacji mamy takie problemy, na takim jesteśmy, że tak powiem, etapie, a w którą stronę pójdą, to trzeba jeszcze poczekać. Korzym, Malarczyk, Stano, Sobolewski, trochę problemów jest i zobaczymy, kto będzie gotowy i na ile będzie gotowy, bo to nie sztuka wyjść i zejść zaraz po kilku minutach, tylko trzeba będzie to wszystko rozważyć, zastanowić się, bo zawodnik, który będzie w 18, no to liczymy, że będzie w 100% i może nam dużo dać w tym meczu, bo jak będzie inaczej, no to nie ma sensu brać takiego zawodnika, tylko trzeba będzie poczekać. No może w następnym meczu będzie okazja skorzystania.
Czy jest faworytem? To wszystko będzie zależało, jak podejdziemy do tego spotkania. Przede wszystkim nie jest tak, że to będzie jakieś bardzo łatwe spotkanie. To, że Wisła teraz nie gra najlepiej, zajmuje niskie miejsce w tabeli, to nie oznacza, że to jest słaba drużyna. Podchodzimy do nich maksymalnie skoncentrowani, z dużym szacunkiem, na pewno się ich nie boimy. Gramy u siebie, tak jak wspomniałeś, i na pewno jest to nasz duży atut i liczymy na wsparcie kibiców naszych, żeby przyszli na stadion, nas dopingowali. Na pewno zrobimy wszystko, żeby to spotkanie wygrać, bo jest to mecz za 6 punktów i wszyscy sobie zdajemy wokół sprawę, że tym spotkaniem możemy poprawić sobie miejsce w tabeli ligowej. Jest, tak jak trener powiedział, jest maksymalna koncentracja, są jakieś problemy, ale zostały 2 dni i jak już wybiegniemy na boisko, będziemy w tym optymalnym zestawieniu, to najważniejsze jest to, żeby zdobyć te 3 punkty.
<clears throat> To na pewno cały zespół Wisły są groźny, ale jednego zawodnika nie można wyróżnić, bo Wisła gra taka kombinacyjna piłka i no, będzie trudny mecz. To mogę powiedzieć, że podchodzimy z szacunkiem do Wisły i będziemy starać się grać w piłkę, walczyć i zdobyć 3 punkty tutaj w domu. A boisko wszystko weryfikuje. No. No to moim zdaniem trochę może w niektórych sytuacjach brak koncentracji, może decyzji jakieś i to powoduje, że tracimy bramki i potem nie możemy odwrócić tego wyniku na swoją stronę. To.
Dokładnie, ja nie chcę się powtarzać, bo przed każdym meczem z Wisłą jest to samo pytanie, ale dla mnie i dla moich kolegów, dla całej Korony Kielce jest to Bardzo ważny, można powiedzieć najważniejszy mecz sezonu, bo sytuacja, która miała jakiś czas temu miejsce tutaj z jednym z kibiców, z Małpą, gdzieś w pamięci jest i jednak jak wychodzimy na boisko, to w głowie gdzieś to siedzi i też gramy dla niego.
Nigdy nie można być za bardzo pewnym siebie, bo to jest zgubne. No, spokój. Po prostu ostatnie mecze pokazują, tak jak sami mówicie, że są momenty dobrej gry, przeważamy, wcale nie jesteśmy słabsi od drużyn, z którymi traciliśmy punkty, tylko te momenty musimy ich przypilnować, żeby było ich jak najmniej albo w ogóle. I wtedy będziemy na dobrej drodze i będziemy się cieszyć praktycznie nawet możemy po każdym meczu. No to też <clears throat> zależy w dużej mierze od nas a że spokojny jestem, to jeszcze jest trochę czasu do tego meczu, to co ma się człowiek denerwować, jakby się denerwował, to by mógł nie dotrwać do rozpoczęcia spotkania, dlatego ten spokój jest wskazany.